Jesteś w pokoju hotelowym, wkładasz paszport i cenne rzeczy do sejfu, ustawiasz swój osobisty kod i zamykasz drzwi. Czujesz się bezpiecznie, ale złodziej mógłby otworzyć ten sejf w kilka sekund bez twojego kodu. Nie włamuje się do zamka, wykorzystuje ukryty mechanizm nadrzędny Master Override. Każdy sejf hotelowy ma tajny sposób, aby obsługa mogła go otworzyć, gdy gość zapomni kodu. Czasem jest to fizyczna dziurka od klucza ukryta za plastikową zaślepką, ale często jest to uniwersalny kod główny zaprogramowany w oprogramowaniu sejfu. Hakerzy, a nawet nieuczciwi pracownicy mogą zdobyć te kody główne dla popularnych modeli sejfów w internecie. Mogą po prostu wejść do pokoju, wpisać tajny kod, a sejf otworzy się natychmiast, nie pozostawiając śladu włamania. Ten atak nie niszczy sejfu. Wykorzystuje wbudowaną, tajną furtkę sejfu przeciwko tobie. To rodzi mrożące krew w żyłach pytanie dla każdego podróżnika: jaki jest sens twojego osobistego, tajnego kodu, skoro istnieje uniwersalny, który może go całkowicie ominąć?